Szanowni Państwo, Wielkanoc to najpiękniejsze święto z pięknymi tradycjami, które pielęgnujemy bardzo pieczołowicie. My również przyczyniamy się do tego, aby piękne polskie i chrześcijańskie tradycje były pielęgnowane w naszej gminie. Dlatego też po raz dwunasty organizujemy wystawę wielkanocną. Niezmiernie się cieszymy, że jesteście Państwo z nami i że na stołach królują przepiękne roboty ręczne wykonane przez mieszkańców naszej gminy i y, oczywiście również gmin sąsiednich. W trakcie dzisiejszej wystawy rozstrzygnięcie, rozstrzygnięty zostanie konkurs na Mazurka Wielkanocnego. Komisja konkursowa będzie oceniać, przewidziane są nagrody. A teraz bardzo proszę zastępcę wójta gminy Zarszyn, pana Zbigniewa Deca, o otwarcie wystawy i powitanie gości.
Czcigodni księża, szanowni państwo, proszę pozwolić, że w imieniu pana wójta gminy Zarszyn Andrzeja Betleja, którego mam zaszczyt zastępować, to ja dokonam w dniu dzisiejszym otwarcia naszej wystawy wielkanocnej, którą już, jak powiedziała pani Beata, organizujemy po raz dwunasty. Ci państwo, którzy mieli okazję uczestnictwa w poprzednich wystawach, pamiętają, że te wystawy zawsze odbywały się tutaj w Posadzie Zarszyńskim, za jednym wyjątkiem, kiedy jednego roku tę wystawę organizowano w Domu Kultury w Zarszynie. Proszę pozwolić, że zwrócę się do Państwa z kilkoma zdaniami, a następnie chciałbym przywitać naszych gości, którzy odwiedzili naszą wystawę, którzy zechcieli uczestniczyć w dzisiejszej uroczystości. Na progu tych zbliżających się już świąt wielkanocnych, bo już za kilkanaście dni z radością będziemy przyjmować głoszone przez Kościół orędzie paschalne o zmartwychwstaniu Chrystusa. Przypominamy sobie zawsze, że nasze święta wielkanocne są takim wyjątkowym czasem, w którym te symboliczne obrzędy religijne i tradycja ludowa i świat przyrody splatają się praktycznie w jedno. Bo z jednej strony narody chrześcijańskie świętują zwycięstwo Jezusa nad śmiercią, ale z drugiej też przyroda budzi się do życia po zimie, a tradycje ludowe zarówno upamiętniają wydarzenia te o charakterze religijnym, jak i podkreślają przemiany w przyrodzie. Wiosna rozpoczyna nowy cykl życia, Obsiewania pól, zbierania plonów i cieszymy się nimi. Kultywowaniu tych zwyczajów i tradycji wielkanocnych ma służyć organizowana właśnie już po raz dwunasty wystawa wielkanocna, która, jak wnioskuję po ilości osób zebranych tutaj i ilości eksponatów, cieszy się ciągle zainteresowaniem, aczkolwiek być może już nie tak dużym, jak miało to miejsce przed kilkunastu. A korzystając z okazji, że jestem tutaj przy głosie, proszę pozwolić, że złożę wszystkim tutaj Państwu obecnym, a za Państwa pośrednictwem Waszym bliskim, znajomym, rodzinom serdeczne życzenia z okazji Świąt Wielkanocnych. Życzę wszystkim Państwu tej radości, jaka płynie ze świąt, i życzę, żeby radość ta, która płynie ze zmartwychwstania Chrystusa, towarzyszyła Państwu przez cały kolejny rok. Dzisiejszą wystawę, już dwunastą wystawę wielkanocną na terenie gminy Zarszyn, ogłaszam za otwartą. Dziękuję.
Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus nad śmierci moc, Jezus jest Panem. O Alleluja, po wieczne czasy Królem Królów jest. Wiosna w błękitnej sukience bierze krokusy na ręce, wykąpie je w rosie świeżej i w nowe płatki ubierze. Wiosna buja w obłokach, wiosna płynie wysoko, wiosna chodzi po drzewach, wiosna piosenki śpiewa. Wiosna buja w obłokach, wiosna płynie wysoko, wiosna chodzi po drzewach, wiosna piosenki śpiewa. Potem z rozwianym warkoczem niebem powoli gdzieś kroczy, rozsyła promienie słońca i wiersze pisze bez końca. Wiosna buja w obłokach, wiosna płynie wysoko, wiosna chodzi po drzewach, wiosna piosenki śpiewa. Wiosna buja w obłokach, wiosna płynie wysoko, wiosna chodzi po drzewach, wiosna piosenki śpiewa.
Ciasto pachnie na świąteczny, obróć się, obróć się, wokół stołu się krzątają mamusie, mamusie. Wszyscy poważni są tego ranka, piękna rozśmieszy, wesoła pisanka, święta, święta biją dzwony. Każdy dzwon jak roztańczony. Tańczy, tańczy każdy dzwon. Bim, bam, bom, bim, bam, bom. Święta wróga z okrągłego półmiska, półmiska, tatuś chętnie z radości zagwizdał, zagwizdał. Wszyscy poważni są tego ranka, piękna rozśmieszy, wesoła pisanka, święta, święta biją dzwony. Każdy dzwon jak roztańczony. Tańczy, tańczy każdy dzwon. Bim, bam, bom, bim, bam, bom.
Przekonał, śmierć została zwyciężona, a my żyć będziemy wiecznie. Alleluja. Na mocnej wiary dzisiaj potrzeba, aby nie zbłądzić w drodze do nieba, gdzie mieszka wiele. Chrystus Zbawiciel nas przygotował na wieczne życie. Po dolinach i po górach brzmi radosne Alleluja. A Pan Jezus zmartwychwstały, radość niesie nam. Świat cały się przekonał, śmierć została zwyciężona, a my żyć będziemy wiecznie. Alleluja. Po dolinach i po górach brzmi radosne Alleluja. A Pan Jezus zmartwychwstały, radość niesie nam. Już świat cały się przekonał, śmierć została zwyciężona, a my żyć będziemy wiecznie. Alleluja. Niech zmartwychwstały Pan Jezus napełni wasze serca miłością i pokojem. Niech przemieni każdy smutek w radość, każdy płacz i zmartwienie w szczęście i nadzieję.
Dziękujemy Ci, Jezu, za te miłe chwile, które przeżywamy tak radośnie i mile. Bądź uwielbion, Panie, w swej chwale i mocy i pozwól nam dożyć drugiej Wielkanocy.
Chrystus zmartwychwstał! Prawdziwie zmartwychwstał! Alleluja!
Proszę Państwa, bardzo proszę o brawa. Serdecznie dziękujemy wspaniałym aktorom, najmłodszym aktorom z naszej gminy. Bardzo nam się występ podobał. Gratulujemy dzieciom. Oczywiście również serdecznie dziękujemy opiekunom, pani Małgorzacie Rygiel, pani Ani Knurek, księdzu Marcinowi Janocha i serdeczne podziękowania dla dyrekcji Szkoły Podstawowej w Zarszynie za to, że młodzież szkolna uświetnia praktycznie wszystkie uroczystości, które odbywają się na terenie Zarszyna i Posady. Serdecznie dziękujemy, wielkie, wielkie brawa.